Tak dla przypomnienia, event z Pokemonami walczącymi kończy się już jutro, także jeżeli ktoś jeszcze nie złapał swojego Shiny Machopa albo Shiny Mankey, to polecam się spieszyć, bo tylko do jutra, wtorek 12 marca, godzina 22, będzie zwiększony spam tych wszystkich Pokemonów. No ja niestety nie skorzystałem za bardzo z tego eventu, bo jak słyszycie, jestem chory i więcej czasu spędziłem z chusteczkami i z poduszką w łóżku, także coś tam mi się udało uzbierać tego Stardustu, ponieważ jest Stardust Catch razy 2, także spoko, spoko, Star Piece, wiadomo, mieliście na pewno odpalone. No jak mogliście zauważyć, nie było odcinków, no bo naprawdę czułem się masakrycznie. Ale jeszcze w tym tygodniu mamy Legendary Lunch Hour, nowy eksperyment na Nianticu, o tym za chwilę. I Rayquaza wraca na Special Raid Weekend, także zapraszam na odcinek. Także Battle Showdown kończy się jutro, godzina 22, także Shiny Machop, Shiny Mankey do złapania, jeszcze ze zwiększonymi spawnami, może komuś się uda, albo już na przykład złapaliście, dajcie znać w komentarzu, czy udało wam się złapać tę wersję Shiny. No mi niestety się nie udało, <laughs> jeszcze mam jeden dzień, zobaczymy, może się uda. Ale mamy tak, 2 razy Catch Stardust, 2 razy za walki z trenerami i z przyjaciółmi, także warto to wszystko jeszcze powykonywać, żeby tego Stardusta jak najwięcej otrzymać. No i 2 razy exp na gymach, tak, jeżeli ktoś wbija złota, to naprawdę spoko, spoko był ten event, no żałuję, że akurat musiałem go spędzić w domu. Ale wraz z tym eventem został dodany też nowy atak Power Up Punch. Tutaj otrzymały go Poliwrath, Hitmonchan, Kangaskhan, Medicham i Lucario, także jeżeli ktoś robi PvP, to ten atak działa tak samo jak Ancient Power, itp. itd., to co zostało dodane ostatnio. No ja PvP tak za bardzo, to wiecie, ale no postaram się coś tam porobić w następnych odcinkach, mam nadzieję. I teraz Legendary Lunch Hour, nowy eksperyment na Nianticu, który jest bardziej przeznaczony dla Stanów Zjednoczonych chyba i Japonii, jak to gdzieś tam pisali. W Stanach Zjednoczonych o tych godzinach jest taki lunch hour, także mamy przerwę w pracy, więc przez tą godzinkę <laughs> zamiast iść zjeść, to możemy rajdować. Ale u nas ona będzie w środę, 13 marca między 12 a 13. Także jeżeli ktoś akurat nie będzie w szkole albo nie będzie w pracy, no to może sobie skorzystać. I teraz co do tego Legendary Lunch Hour. Wiele stron i wszystkich innych informacji na temat Pokémon Go Nie wiedziało, jak to będzie wyglądać. Silph Road tutaj skontaktował się z Nianticiem, żeby dowiedzieć się, jak to będzie wyglądało. I jak Niantic powiedział, że jest to eksperyment, oni będą chcieli to wprowadzić na stałe. Nie wiadomo, czy co tydzień, czy co miesiąc, no ale planują to wdrożyć w temat, więc no, tak jak mówiłem, jest to bardziej strzelone w Stany Zjednoczone, tam gdzie mają te przerwy śniadaniowe, czy tam lunchowe, ale podczas tej godziny wszystkie gymy będą miały na sobie rajdowe jajka. Taki jest w ogóle plan, więc podejrzewam, że te gymy, które są zablokowane przez Exa, nie będą miały jajek, czyli tak coś takiego jak mieliśmy przez 3 godziny rajdy na Moltresa, Gengara, no wiecie, o co chodzi. Jajka będą miały 10 minut spawnu. No zobaczymy, jak będzie wyglądało to z tymi jajkami, które są w trakcie wykluwania, czy po prostu o godzinie 11:40, czy o 11 w ogóle, czy jajka już zupełnie przestaną się kluć. Ale jak tutaj Silph Road się dowiedział, jajka właśnie będą miały 10 minut do wyklucia, czyli podejrzewam, że 11:50 wszystkie jajka pojawią się na gymach i rajdy będą trwały przez godzinę, czyli od 12 do 13. Taki jest plan, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I na pierwszą lunch hour będą tylko legendarne jajka. Także wszystkie gymy w zasięgu wzroku, oprócz pewnie tych eksowych, będą miały Dialgę na rajdach. Także, no tak jak mówię, no dla nas to jest takie, wiecie, jak ktoś idzie na popołudniówkę, no to spoko, to może tam sobie zgrać, ale no to jest taka godzina nie nasza, nie? Nasza godzina by pewnie by była, jakby to było 17, 18 albo coś takiego, jak już wszyscy są albo po pracy, albo po szkole, to wtedy można coś takiego porobić, ale 12, 13, no średnio, no. Ja na przykład śpię w tych godzinach. Ale ogólnie myślę, że jest to spoko pomysł, tak, bo no, możemy skorzystać, a nie musimy, tak. No, <laughs> mówię, Stany Zjednoczone na pewno na tym skorzystają, bo tam mają tą lunch hour, także to ogólnie spoko, ale jeśli na przykład byśmy wiedzieli z wyprzedzeniem, kiedy ten lunch hour będzie, czy tam raz w miesiącu, czy co tydzień, no to jakoś można to skoordynować ze znajomymi i parę rajdów tam sobie trzasnąć, tak? Także no fajny eksperyment, no myślę, że to na pewno wyjdzie w Stanach Zjednoczonych. <laughs> No u nas pewnie średnio, no ale na pewno myślę, że ktoś na tym skorzysta. I teraz wielki powrót naszej ukochanej Rayquazy, w sumie mojej, bo ja ją <laughs> uwielbiam, Rayquaza.
Shiny wersja. To pytanie dużo ludzi zadawało i Niantic odpowiedział, że tym razem Shiny wersji nie będzie. Także był taki temat na Reddicie, gdzie po prostu ludzie się śmiali, że chcą z nas wyciągnąć kasę i po prostu Rayquaza wróci teraz, będziemy ją cisnąć, żeby mieć dobre IV-ki, bla bla bla, srutututu, cały weekend będziemy grali, a potem powiedzmy za miesiąc albo za dwa Rayquaza znowu wróci i znowu będziemy trzaskać rajdy, bo wtedy będzie już w wersji dostępna Shiny. Także jak ktoś chce, to oczywiście może rajdować i w ogóle no ja na pewno będę rajdował, bo chciałbym jeszcze 6 dobrych IV-ek zdobyć. <laughs> No mam 6 wymaksowanych Rayquaza, to widzieliście. Jak ktoś nie widział, to polecam ten odcinek z maksowania. Ale na pewno chciałbym dorwać, no może nie 6, tak, bo jeszcze Shiny dojdzie później. No właśnie, to trochę Stardusta by trzeba było wydać. To nie. <laughs> Ale na pewno parę IV-ek bym chciał dorwać. Special Raid Weekend zaczyna się 15 marca, czyli w piątek o godzinie 22. U nas oczywiście już tych rajdów nie ma, także u nas od 6 w sobotę Rayquaza razem z Dialgą będzie się pojawiać, tak, czyli nie będziemy wiedzieć, czy to jest Dialga, czy Rayquaza, dopiero po wykluciu będzie wiadomo, także zapewne spadną <clears throat> wyjścia na rajdy od niektórych osób, jeżeli to będzie Dialga, tak, bo wszyscy będą chcieli robić powiedzmy Rayquazę, także <laughs> ogólnie no lipa, szkoda, że tak ludzie, jak jest Dialga, to Dialga, a jak jest coś innego, to coś innego, no ale wiadomo, no trzeba zrozumieć, że nie wszyscy mają raid passy i w ogóle, także nie zdziwcie się, jeżeli tylko Rayquaza w weekend będzie robiona i tylko na Rayquazę oczywiście będą chętni na rajdowanie. Rayquaza będzie do poniedziałku do godziny 22, u nas się rajdy kończą 21:30, także do poniedziałku, do późnych godzin wieczornych będzie na rajdach Rayquaza dostępna. Także jak dla mnie spoko, ale no mówię, no szkoda, że tej shiny wersji nie ma dostępnej, bo Rayquaza shiny, no jest kozak. I teraz, czy wszystko powiedziałem? Chyba wszystko, ale jeszcze pokażę Wam kontry na Rayquazę. Oczywiście postaram się w tym tygodniu jeszcze zrobić jeden odcinek, który będzie już tak typowo mówił o kontrach na Rayquazę. Także dzisiaj tylko tak w skrócie przedstawię Wam tutaj na obrazku kontry na Rayquazę, czyli nasz MAMOSWINE. Na pewno większość z nas ma po naszym Community Day ze Swinubem, Weavile Jynx, Mewtwo z Ice Beamem, Piloswine, Porygon Z. No to już jak widać, jak już pojawia się Piloswine, <laughs> a mamy lepszą wersję Mamoswine'a, no to jest spadek w czasie. Jak tutaj widać Articuno, Cloyster, Rampardos, o tego pana jeszcze nie mam. Mew, I nawet tutaj Regice się pojawił. Także ogólnie spoko, ale Mamoswine to będzie wasz najlepszy wybór. No myślę tak koło 30 levela powinniście mieć większość, ale mówię, jeszcze w tym tygodniu zrobimy sobie odcinek, gdzie te breakpointy i te wszystkie inne rzeczy wam przedstawię, żeby było wszystko wiadomo. Duo jest do zrobienia, solo nie. Solo z naszym tym HP boostem na rajdach już niestety nie da się. No z tym, jak to się mówi, best friend bonusem dałoby się, ale to wiecie, w lobby ktoś siedzi, to nie jest solo, bo ktoś jest w lobby, a ty tylko bijesz. Nie, nie, to nie jest solo. Solo nie jest do wykonania, duo jest do zrobienia, ale mówię, w tym tygodniu jeszcze zrobimy sobie na ten temat odcinek, a ja właśnie bym chciał tutaj spower-upować w tym momencie moje Mamoswine'y, bo nie mam jeszcze wymaksowanych. Ostatnio mówiłem wam, że to zrobimy, także no myślę, nadszedł czas, może zrobimy dzisiaj 3-4 sztuki i w następnym odcinku zrobimy sobie jeszcze 3-4 sztuki. Zobaczymy, może wydamy tylko milion Stardusta po prostu. Nie wiem, zastanawiam się. Tu jeden mój shiny w gymie, a nawet więcej jest w gymie. Dobra, sprawdziłem sobie, które chcę zrobić i akurat te, co są w gymach, to tych nie będziemy robić na tą chwilę. Pozaznaczałem sobie te najlepsze, 98, 96 i te, które mają oczywiście wykupione dwa ataki, tak, czyli Ancient Power i Avalanche. Także zaczniemy od setki. No Mamoswine, no jest najlepszym lodowym Pokemonem, także no szóstka to jest minimum. Ja będę planował zrobić co najmniej 12. Zobaczymy. Może na razie sobie zrobię 8-10 sztuk, tak na rejoina. Chyba że będą potrzebne mi 12 na duo. Tutaj z... Czekajcie, będę power upował, ja sobie to zobaczę. Best Friends i powiedzmy pogoda. Ostatnio mamy Cloudy, więc to nam nie robi. I tak jest potrzebnych 15 Mamoswine'ów, tak? Czyli z rejoinem dwie osoby. No to nie, ósemka by starczyła do zrobienia. No zobaczymy. Może zrobimy sobie 8. Dzisiaj zrobimy sobie 6. Także wydamy, było 7 milionów Stardusta, nie wiem ile było w ostatnim odcinku, ile miałem. Także nawet nie wiem ile zdobyłem tego Stardusta podczas tego eventu. No ale chyba milion jakoś wpadł, może nie cały milion. No zresztą chyba słyszycie, że No jeszcze ten głos mam taki zachrypnięty, masakra. Cały tydzień, no może nie cały tydzień, parę dni ostatnie to tylko łóżko i... No ale dobra, power upujemy. Oczywiście pokażę wam wymaksowane te moje Mamoswine'y. Także myślę, że wydamy koło miliona Stardustu, tak myślę, jakoś tak plus minus. Ale też nie chcę, żeby ten odcinek trwał zbyt długo, więc power upujemy. Kończymy power up. Powiem wam, dłużej mi zeszło power upowanie tych Pokemonów niż nagranie całego tego odcinka. Nie no, żartuję. No ale schodzi się na tym power upowaniu. No ale cieszę się, że trochę przez pana Impendera zmieniłem swoje podejście, bo power upuję kontry na to, co wchodzi do gry przed, zanim się pojawi, a nie dopiero po, bo potem to zanim ja to nagram, bla bla bla. Także dzięki Impender, ale kończymy tutaj szóstego. Powiem wam, te Lucky Pokemony to jest... Myślałem, że wydam milion Stardusta, a no zejdziemy tak 900 tysięcy około. I to już praktycznie koniec. No 800 tysięcy ponad. Także ostatnie tutaj kliknięcia. Jeszcze jedno. I mamy szóstego wymaksowanego Mamoswine'a. Ten jeden był tam chyba 800 coś CP. <laughs> To było tragedia. 200 tysięcy poszło jak nic. Stardusta, ale mamy tutaj 100%, 98, 96, spoko, jest ok. Jakiegoś shiny bym chciał zrobić, ale to może następnym razem, tego 14 ataku 87%. Zobaczymy. Jeszcze na pewno w następnym odcinku spower-upujemy dwie albo cztery sztuki, zobaczymy. Przemyślę to, bo Stardusta jeszcze troszeczkę zostało. I co jeszcze chciałem się... Kurde, pozbijali mnie z gymów. Pochwalić wam. Ostatnio robiliśmy trade'a i wyszła mi Lucky setka Swinaba z Losieksem. Także ogólnie też spoko. Zobaczę, czy będę go robił właśnie, czy poczekam do grudnia, aż wróci Ancient Power, czy to kiedykolwiek wejdzie ten atak na rajdy. Zastanawiam się tak troszeczkę, ale 6 Mamoswine'ów jest. No myślę 8-10 zrobię na pewno, także żeby już nie przedłużać tego odcinka, będziemy kończyć. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Jeżeli jesteś tutaj nowy, zachęcam do kliknięcia subskrybuj kanał, aby być na bieżąco oczywiście z moimi odcinkami i jak nie jestem chory, to nie ma odcinków, za co przepraszam, jeżeli ktoś czekał bardzo na mój odcinek.
Jeżeli nie jestem chory, to te odcinki są częściej oczywiście. Także kończymy i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!